Głos polskich przedsiębiorców jest bardzo ważny, bo z jednej strony mamy też dużą moc polityczną poprzez prezydencję, poprzez osobisty autorytet Donalda Tuska, ale też poprzez to, że jesteśmy silnie uprzemysłowioną gospodarką. W Polsce naprawdę zostało dużo przemysłu, który ma dzisiaj kluczowe znaczenie. My nie outsourcowaliśmy produkcji, nie koncentrowaliśmy się tylko na rozwoju usług, ale jednak utrzymywaliśmy przemysł, w tym przemysł również ciężki. To jest bardzo istotne, bo dzisiaj, gdy mówimy o uzbrojeniach, że Europa się musi zbroić, to nie da się tego robić bez stali, bez grubych blach i to jest absolutnie kluczowe, że w Polsce ten przemysł ciągle funkcjonuje i musimy go chronić i też dbać o to, żeby on był konkurencyjny, żeby mógł się rozwijać na podobnych zasadach jak inne tego typu przemysły na świecie. No, nie możemy doprowadzić do tego, że odlewnie, stalownie przenoszą się do Afryki czy do Indii.